Biały kubek. Czy tylko ja mam coś takiego, że gdy piję kawę z białego kubka, to smakuje jakoś dużo lepiej? Właśnie sobie robię moją ulubioną czarną kawę. A teraz Ci powiem, dlaczego warto skorzystać z naszej darmowej akademii tradingowej. Po pierwsze to dlatego, że tutaj nie ma żadnych miesięcznych subskrypcji ani abonamentów, dzięki temu unikniesz straty pieniędzy. Akademia znajduje się na Discordzie. Znajdziesz tutaj gotowe wideo nagrania edukacyjne dla osób początkujących, różne spotkania na żywo, gdzie możesz nauczyć się konkretnej strategii tradingowej, podstaw tradingu, a nawet są analizy rynku, dzięki którym możesz potencjalnie zarobić poprzez kopiowanie tych samych ruchów, które robi edukator. Edukatorzy też wstawiają swoje analizy, czyli mówią, po jakiej cenie wchodzą w daną transakcję, na czym tutaj jest euro do dolara oraz ty możesz na tym potencjalnie zarobić poprzez kopiowanie tych samych ruchów. Jeśli samodzielnie chciałbyś się nauczyć strategii, to wchodzisz w przypięte wiadomości i tutaj masz gotowe wideo nagrania. A jeśli chciałbyś mieć dostęp do tej darmowej akademii tradingowej i nie musieć płacić żadnych miesięcznych subskrypcji ani abonamentów, to napisz do mnie na tej drugiej aplikacji Kacper_Choruzy lub napisz w komentarzu info, a wyślę Tobie więcej informacji oraz dam Ci dostęp do darmowej akademii tradingowej.